Cytaty o kobietach na Dzień Kobiet. Kobieta to skarb, którego nie da się ocenić wartością pieniądza, ale jedynie sercem. Kobieta to kwiat, który potrzebuje miłości, by mógł się rozwijać i pięknieć. Kobiety są silniejsze niż myślimy, mają w sobie siłę, która pozwala im przetrwać trudne chwile i pokonać przeciwności losu. Kobiety są jak gwiazdy na niebie, piękne, nieskazitelne i pełne życia. Kobiety są bardziej uparte niż mężczyźni, ale to właśnie dzięki temu osiągają swoje cele i sukcesy. Kobiety to kwintesencja życia, piękne, mądre, pełne pasji i tajemnic. Kobiety są jak motyle, delikatne i piękne, ale jednocześnie silne i niezależne. Kobiety to siła natury, potrafią rodzić i karmić dziecko, ale jednocześnie pełnią wiele innych ról i osiągają w życiu wiele sukcesów. Kobiety są jak zjawiska przyrody, trudne do zdefiniowania i zrozumienia, ale jednocześnie piękne i fascynujące. Kobiety są jak woda, elastyczne, potrafią dostosować się do każdej sytuacji i zawsze znajdują sposób, by przepłynąć przez przeszkody. Kobiety są jak gwiazdy, na każdym niebie mienią się inaczej, ale zawsze są piękne i pełne blasku. Kobiety są jak cichy wiatr, delikatne, ale jednocześnie potrafią wpłynąć na nasze życie i zmienić jego kierunek. Kobiety są jak ogień, pełne pasji, ciepła i siły, ale jednocześnie potrafią zniszczyć wszystko wokół siebie. Kobiety to siostry, matki, żony, przyjaciółki i wiele więcej. Bez nich świat byłby szary i pozbawiony sensu. Kobiety mają w sobie ogromną siłę i determinację, potrafią pokonać każdą przeszkodę i osiągnąć swoje cele. Kobiety to magia, która potrafi rozjaśnić najciemniejsze dni i sprawić, że życie nabiera kolorów. Kobiety to nie tylko piękno zewnętrzne, ale także wewnętrzne. Mają w sobie wiele cnót i wartości, które czynią je wyjątkowymi. Kobiety to niezwykłe stworzenia, piękne, zmysłowe i pełne wdzięku, ale jednocześnie silne i niezależne. Kobiety to aniołowie z ziemi. Ich miłość, dobroć i troska sprawiają, że świat staje się lepszym miejscem. Dzisiaj jest wasz dzień, Dzień Kobiet, więc niech wypełnią go uśmiechy, kwiaty, ciepłe słowa i piękne chwile. Wszystkiego najlepszego wszystkim kobietom.